Cześć, witam Was bardzo serdecznie po świątecznej przerwie dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i dzisiaj już można by powiedzieć, że jest to przedostatnie nagranie, e, w tym tygodniu, bo tylko jutro się jeszcze ukaże nagranie, później usłyszymy się dopiero w poniedziałek. Ja wyjeżdżam, e, w małą trasę po Polsce i, e, dopiero, e, spotkamy się na YouTubie w poniedziałek, e, a, e, codzienne poranne zestawienia będą się oczywiście ukazywać, e, no i będę dostępny na Discordzie cały czas, więc tutaj się kompletnie nic nie zmienia. No a dzisiaj sobie zobaczymy wskaźniki, zobaczymy newsy, zobaczymy kilka kryptowalut, zobaczymy sobie złoto, które dobiło prawie do trzech i pół tysiąca dolarów, zobaczymy sobie gaz ziemny, no i zobaczymy Nasdaqa, więc nie będzie to długie nagranie, ale bardzo treściwe, więc myślę, że warto, e, już tutaj zaczynać powolutku od wskaźników, czyli od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin siedemdziesiąt pięć setnych procenta na plusie, natomiast Ethereum prawie cztery procent na minusie, więc widać, że Ether cały czas sobie słabo radzi, ale to też za sprawą dominacji, e, która mocno podskoczyła. No i dzisiaj o poranku, e, była na poziomie ponad sześćdziesiąt cztery i pół procent. E, Aktualnie największe wzrosty zalicza Kaspa i jest to już trzynaście i pół procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a największe spadki zaliczyła Theta i jest to prawie siedem procent straty. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na neutralnym poziomie, poziom czterdziesty siódmy, Altcoin Season Index poziom dzisiaj dwudziesty. Zobaczmy sobie likwidacje, które wczoraj przy tym zjeździe, e, fajnie tutaj była cena zebrana i ta, ta cała pula likwidacji. No i teraz wspi-, wspięliśmy się tutaj po te likwidacje, które są powyżej w okolicach osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy, a w ostatnich dwudziestu czterech godzinach zlikwidowanych zostało ponad sto cztery tysiące pozycji na dźwigni na łączną kwotę dwieście sześćdziesiąt pięć milionów dolarów, z czego longów było sto czterdzieści prawie cztery miliony, a shortów sto dwadzieścia jeden milionów dolarów. Największe zlecenie likwidacyjne miało miejsce na giełdzie Bybit i było to Ethereum do U S D T na dwa przecinek sześćdziesiąt pięć miliona dolarów. No i lećmy sobie już do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy, Paul Atkins powraca do kierowania S E C-iem, ponieważ Trump ponownie potwierdza wpływ na nadzór tej właśnie agencji, więc mamy tutaj, e, już nowego przedstawiciela, e, w S E C-u. E, no i lećmy do artykułu numer dwa.
Chiny ostrzegają przed globalnymi skutkami, ponieważ naciski U S A na cła zmieniają handel w wojnę gospodarczą. O tym mówimy tutaj już od kilku tygodni. No dzieje się naprawdę grubo. No i też moje jest takie zdanie, że ucierpią na tym wszyscy. No i lećmy do trzeciego artykułu. Komisja wściekła, gdy E B C ostrzega przed kryptoapokalipsą przed rządami, pod rządami Trumpa. Więc tutaj e, mamy chociażby informacje z Brukseli. E, no i zachęcam Was do przeczytania wszystkich trzech artykułów, które oczywiście Wam podlinkuję pod filmem. Teraz lećmy sobie już tutaj do wykresów. Zacznijmy od Bitcoina, no bo Bitcoin tutaj od niedzieli bardzo fajnie wystartował. Ja też się cieszę, bo miałem tutaj ustawionego longa, mimo tego, że ja wbijałem w longa już w tym miejscu. Wskaźniki tutaj mocno sugerowały odbicie, no ale zeszliśmy jeszcze mocniej, aż pod osiemdziesiąt cztery tysiące. Na szczęście ja też nie zabezpieczałem, nie była to jakaś duża pozycja, ale przy tym wzroście no dała bardzo fajnie zarobić. Ja jestem aktualnie już bez pozycji, a aktualnie patrząc typowo po wskaźnikach, ciekawie to wygląda, bo przy delikatnym zjeździe można spodziewać się, że będzie próba ataku tutaj na dziewięćdziesiąt, a może nawet dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, więc ja sobie cierpliwie czekam, co się wydarzy dzisiaj, chociażby po wystartowaniu Europy i wystartowaniu Stanów, bo tam też bardzo dużo się wczoraj działo, ale o tym pogadamy sobie, jak będziemy już mieli Nasdaqa. Lećmy sobie zobaczyć to Ethereum, o które ten cały wzrost, które właśnie miało też, miał też Bitcoin, no Ethereum wytraciło cały ten wzrost. Mało tego, spadło nawet tutaj na tysiąc pięćset trzydzieści siedem. No i póki co nie wygląda jakoś mocno optymistycznie. Najbliższe tutaj wsparcie, no to jest oczywiście dwieście trzydzieści sześć Fibo na tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć. No ale jak widać ostatnio Ethereum nie daje sobie tutaj zbyt mocno rady i prawdopodobnie jeżeli Bitcoin będzie chciał faktycznie potestować sobie poziomy tysiąc niżej, a na to osobiście liczę, że powinien tutaj osiemdziesiąt siedem tysięcy sobie jeszcze przetestować przed ewentualnym dalszym wzrostem, no to Ether mógłby tutaj nawet próbować zjechać, wybijać ten ostatni dołek, który mieliśmy dzisiaj o drugiej trzydzieści. No i warto wspomnieć, że no dominacja mocno tutaj wystartowała, aktualnie ponad sześćdziesiąt cztery przecinek pięćdziesiąt sześć procent. No i to też Ethereum nie pomaga, a wręcz przeciwnie. Natomiast Kaspa ma się bardzo dobrze, ja się z tego cieszę. Teraz jest mocno już przegrzana, zaliczyła dziewięć centów. Mamy tutaj chwilowe odreagowanie po tym całym wzroście. Aktualnie jesteśmy na sto osiemnaście FIBO. No myślę, że tutaj nawet zjazd do trzysta osiemdziesiąt dwa kompletnie mnie nie zdziwi i liczę na dalszy wzrost. Ja już tutaj mam plan co do mojego portfela spotowego, więc pewnie niedługo też zrobię Wam takie nagranie. Osoby tutaj na Discordzie już dobrze wiedzą, co ja planuję dalej zrobić. No i myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie dla mnie, ale o tym pogadamy sobie w przyszłym tygodniu. Czekam tutaj na jakieś ewentualne jeszcze wzrosty, no i później będziemy sobie tutaj gadać, co dalej można z tym spotem zrobić. Więc Kaspa wygląda na razie bardzo fajnie. Ja się cieszę, że było dokupowane tutaj w tych dołkach. Ja już jestem na spocie tutaj na plusie, więc całkiem fajnie. No pytanie tylko, czy spróbujemy dobić do jedenastu centów, no bo jedenaście centów to jest też dosyć kluczowy poziom dla Kaspy. Ale lećmy sobie teraz dalej, zobaczmy sobie Litecoina, no bo o nim ostatnio jest bardzo dużo. No i Litecoin, e, powiem Wam, że po tych wzrostach, które właśnie ostatnio, no całe krypto praktycznie ruszyło e, tutaj w niedzielę za Bitcoinem. E, no i dostaliśmy tutaj też wzrost prawie do osiemdziesięciu dwóch dolarów. No teraz widać, że ten cały impuls, który był zrobiony, no ta korekta, która została dokładnie zjazdu na pięćdziesiąt FIBO, czyli taka naturalna, zdrowa korekta, która powinna się odbyć po tym impulsie, została wykonana. No i dostaliśmy tutaj bardzo szybki wzrost z siedemdziesięciu siedmiu dolarów pięćdziesięciu siedmiu centów, czyli tej połowy FIBO, aż tutaj do poziomów siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. I tutaj liczyłem po cichu, że powinniśmy do dwieście trzydzieści sześć FIBO dobić, jednak dostaliśmy zjazdu na trzysta osiemdziesiąt dwa. No i teraz też czuję, że tutaj jest oczekiwanie, co dalej zrobi nam Bitcoin, więc tutaj trzeba cierpliwie poczekać, ale tutaj można było z tego całego ruchu fajnie wyłapać tą połowę FIBO. No i tutaj wbić się chociaż na jakiegoś krótkoterminowego longa. Ja tak jak mówiłem, bardzo tutaj odpoczywałem w święta, starałem się za mocno nie zaglądać, ale chociażby tego longa z niedzieli fajnie dało, dało się tutaj wyłapać. No i tak bardziej obserwowałem tylko Bitcoina, co się dzieje. No ale dzisiaj już wracam na sto procent, no i będę za chwilę też przeglądał pozostałe altcoiny. Co tutaj się ciekawego rysuje? No i o tym też pogadamy o altach sobie jutro. A teraz lećmy sobie już do złota, no bo złoto szaleje bardzo mocno. No i zaliczyliśmy trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt cztery i osiemdziesiąt dziewięć centów, więc prawie zaliczyliśmy trzy tysiące pięćset. Teraz mamy bardzo krótkie odreagowanie. Myślę, że to odreagowanie nie będzie za duże. No tutaj na cenę oczywiście złota ma też kurs dolara. Kurs dolara, który no, wygląda aktualnie bardzo słabo. No bo teraz za jednego dolara płacimy równo trzy siedemdziesiąt, a już nawet dzisiaj schodziliśmy poniżej tutaj tego poziomu, więc widać, że tutaj na złoto ma to dosyć kluczowy wpływ, ale złoto myślę, że cały czas będzie tutaj regularnie rosło, więc tutaj nawet po tym wzroście, który mieliśmy, nawet tutaj odreagowanie do okolicy trzy tysiące czterysta czternaście to by nie było naprawdę nic nadzwyczajnego. No i dałoby okazję może wbicia się w kolejny rajd wzrostowy. Tak samo było tutaj, kiedy dobijaliśmy na trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem, dostaliśmy odreagowanie o siedemdziesiąt dolarów, no i później dalszy wzrost, więc takie korekty będą się zdarzały, ale jeżeli spojrzymy sobie na długi termin, na interwał, zobaczcie sobie na interwał dzienny, no to widać, że tutaj cały czas mamy regularny wzrost i praktycznie e, patrząc tutaj od października dwa tysiące dwudziestego drugiego cały czas regularnie rośniemy. Pytanie tylko, do którego poziomu i jak długo to potrwa, ale pamiętajcie, gdyby teraz jeszcze kurs dolara poszybował z powrotem w okolice cztery dwadzieścia, cztery pięćdziesiąt, no to cena złota w mennicach po prostu by eksplodowała. A teraz lećmy sobie zobaczyć gaz ziemny, który zaczyna nam tutaj dzisiaj mocno zjeżdżać, ale tutaj może być ciekawe wsparcie właśnie na okolicy trzech dolarów. Patrząc tutaj krótkoterminowo, no to nie wygląda to optymistycznie. Widzimy ciągły tutaj spadek, no ale pamiętajcie, jesteśmy w bardzo ważnej teraz strefie, blisko trzech dolarów, co może spowodować nam tutaj za chwilę zawrotkę i zmianę trendu na wzrostowy. Póki co ja też nie rozgrywam sobie kompletnie gazu, obserwuję, bo no tutaj można bardzo szybko zarobić, ale można też bardzo szybko stracić, E, a w tych e, momentach, kiedy tutaj Trump walczy z tymi cłami, walczy z Chinami, walczy z Europą, no to e, tutaj może wydarzyć się w ciągu jednego dnia bardzo dużo. Jeżeli dostaniemy jakiś szybki wzrost, lepiej wbijać sobie wtedy, niż teraz w ciemno zawierać sobie jakąś transakcję, no i patrzeć ewentualnie, jak lecimy na minus. Dla mnie to jest bez sensu, więc wolę sobie poobserwować, ustawić ewentualnie alarmy, no i później pod to rozgrywać. No i lećmy sobie zobaczyć Nasdaqa, bo Nasdaq no, zaliczył wczoraj dosyć mocny zjazd, gdzie zaliczyliśmy siedemnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt osiem punktów. Ja osobiście wczoraj również dokupiłem sobie tutaj na lewarze razy pięć Nvidia. Mam dosyć jej sporo już na lewarze, ale też wczoraj tutaj patrząc po wskaźnikach dokupiłem sobie również na spota właśnie Nasdaqa, czyli U S sto, tutaj właśnie praktycznie na samym dołku. No i jestem ciekawy, jak daleko będą mogli go podciągnąć jeszcze w górę. Według mnie takie minimum socjalne to na pewno przebicie osiemnastu tysięcy, a nawet dobicie na osiemnaście tysięcy sto. No i tam wyjaśni się bardzo dużo, ale według mnie to jest tylko chwilowe. Według mnie za chwilę powinien Nasdaq znowu odbijać, tak samo jak Nvidia, tak samo jak pozostałe akcje. Według mnie no, Trump nie będzie z tymi cłami czekał aż tutaj dziewięćdziesięciu dni, tylko myślę, że tutaj już niedługo z czymś wyskoczy. Co nie zmienia faktu, że warto zabezpieczać pozycję, warto bezpiecznie do tego podchodzić i nie szarżować. E, dlatego e, ostrzegam Was, że czasami nie warto, e, nie warto tutaj wchodzić bardzo dużym kapitałem na dużej dźwigni, no bo może nas tutaj bardzo szybko wyjaśnić. Ja póki co e, chociażby na Nvidia, którą rozgrywam na razy pięć, mam tak duże zabezpieczenie, że nawet tutaj spadek poniżej osiemdziesięciu dolarów na Nvidia nie zrobi tutaj mi kompletnie krzywdy, więc warto sobie tak to obliczyć, aby nie stracić, broń Boże, kapitału. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Uciekam już na live'a porannego na Discorda. No a my słyszymy się jutro. No i jutro trochę więcej sobie poszperamy materiału. To będzie ostatnie nagranie w tym tygodniu, więc będę chciał tak sobie przelecieć przez dużo więcej indeksów, towarów, jak i tutaj też kryptowalut, więc jutro będzie dłuższe nagranie, ale myślę, że w miarę szybko Wam to zleci. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia do jutra. Hej!